Cześć, tu Gosia Nati Tab, a dzisiaj zagramy w nową grę. Chwila, zaraz po nią zagramy w Horse e, i odziedziczona stadnina. E, no to, to włączamy grę. Mm, tu. E, a, do tego musi być płytka. To wracam już jak się włączy. Yy, tylko przepraszam, bo akurat nie zauważyłam, że nie mam zainstalowanej. To popatrzcie, jak się tam zainstaluje. Otwórz ikonę na pulpicie. Dalej. Instaluj. I wracam już jak będzie na ostatnim e, procencie. Zaraz nam się zainstaluje. E, jeszcze, jeszcze tylko trzy procent. Okej, już jeden. O! Kończenie instalacji. Tak wygląda, tak to powinno wam się pojawić. Y, po danej instalacji to powinna taka ikonka pod podpisem Horses y, powinna wam się pojawić z takim czerwonym kwadracikiem. Klikamy zakończ. I co? Okej, gdzie jest myszka tutaj? To miejmy nadzieję, że się włączy. O! No to zaczynamy. Ogólnie to będzie, będzie seria yy, Horses odziedziczona stadnina. Naciskamy przygoda. Poziom łatwy, normalny, łatwy. Naciskamy łatwy, nowy, nowy. To będzie N A T I, Nati. Urucho, no, uruchom. Twoje imię. Wpisz imię bohaterki. Natalia. N A L I A. Dalej. Wiesz, napis- kurde, napisałam z małej. Fabuła. To fabuła. Odzi- Horses. Odziedziczona stadnina. To nasza postać.
Droga panno Beaumont, nawiązując do naszej rozmowy telefonicznej, pragnę pisemnie potwierdzić, że pani babcia, Patrycja Beaumont, uczyniła panią swoją jedyną spadkobierczynią. Od jej śmierci jest pani właścicielką posiadłości Zielony Folwark i stadniny koni. Proponuję, abyśmy się spotkali, gdy przybędzie pani do Appleton. Zapoznam panią ze szczegółami proceduralnymi związanymi z odbiorem spadku. Z poważaniem, Jeremy Scrivener.
Okej, to zaczynamy.
Wow, za dużo się tu nie dzieje. No dobrze, muszę poszukać biura prawnika.
E. O.
Halo?
Cześć, tu Patty. Chciałam ci tylko życzyć powodzenia. To dla ciebie coś zupełnie nowego, prawda? Musisz być bardzo szczęśliwa.
To miłe, że do mnie zadzwoniłaś. Dzięki za wsparcie. Mam przeczucie, że będzie mi potrzebne.
Posłuchaj, niedługo znów się odezwę. Życzę ci powodzenia. Jeśli będziesz chciała zapisać grę, po prostu wciśnij klawisz Escape.
Okej, to chyba było na M. O! To jest dziewczynka.
Witaj. Zgubiłaś się?
Ech, na to wygląda.
Tu jest e,
Miasteczko nie jest zbyt duże. Na pewno sobie poradzisz.
Kamila, siostra
Użyj klawisza do góry, aby pójść przed siebie. Wciśnij go szybko dwa razy, żeby pobiec.
e, takiego pana, chłopaka, który że będzie nas sponsorował takie coś.
Aby skręcić, użyj klawiszy w prawo i w lewo. Aha, gapa ze mnie. Jestem Kamila.
Ja jestem Estella, wnuczka Patrycji Beaumont. Miło cię spotkać, Kamilo.
A, więc to ty. Będziemy razem mieszkać. To znaczy ty, ja i mój brat Tomek.
O! To jest siostra Tomka.
Może będziesz mogła mi pomóc. Szukam biura pana Scribnera. Jest adwokatem.
Wiem, jak do niego trafić. Idź w prawo, a potem w lewo. A zresztą, trzymaj. To mapa miasteczka. Na pewno ci się przyda. Aby skorzystać z mapy, musisz ją najpierw wybrać w oknie ekwipunku. Wyświetli się po wciśnięciu kla...
Hej, to chyba trudne.
Bzdura! To banalne. Za pomocą przycisku Obserwuj możesz przyjrzeć się bliżej wybranemu przedmiotowi.
Już ja coś
Klikając Użyj, możesz go zastosować lub pokazać innym.
weźmiemy użyj. A nie, to nie to. <laughs> To nie obejrzyj.
Ta mapka jest naprawdę świetna. Szukałam takiej przed przyjazdem, ale nigdzie nie mogłam znaleźć.
Jest taka mapka.
Dzięki. Sama ją zrobiłam. Appleton to zbyt małe miasteczko, by ktoś zechciał zaznaczyć je na prawdziwej mapie.
Tu jesteśmy. Zresztą nie pamiętam, gdzie to jest zbytnio. <laughs> Więc powinniśmy... Pierw szukamy biura adwokata. Pamiętam, gdzie to jest. O, tu jest.
Hmm, udało się. To chyba tutaj.
I
Proszę wejść. W czym mogę panu pomóc?
to jest pan Artur, nasz, nasz adwokat.
Pan Scrivener?
Tak jest. Mam zapewne przyjemność z panną Beaumont. Miło mi. Proszę usiąść. Nim pani cioteczna babka od nas odeszła, poprosiła mnie o odnalezienie swojej rodziny. Okazało się, że jest pani jedyną krewną. Oznacza to, że dziedziczy pani posiadłość.
I oczywiście dokręcę o...
Jest jednak kilka klauzul, które muszą zostać spełnione.
Kurde.
Klauzul? Co pan ma na myśli?
Możemy je nazwać warunkami. Pani Beaumont była dosyć ekscentryczną damą. <laughs> Przepraszam. A więc pani babcia chciała, by jej posiadłość i stadninę otrzymał ktoś, kto będzie kochał konie.
Myślałam, że stadnina jest opuszczona.
To prawda, gdy pani Beaumont zachorowała, stadnina nieco podupadła. Wciąż stoi jednak kilka.
Co muszę zrobić?
Ominiemy to.
Trzeba wypełnić szereg zadań.
Okej, musimy zrobić zadania różne.
Spotka pani Tomasza, to stajenny, który opiekuje się stadniną.
O! To jest Tomasz, to jest brat tej Emilii.
Odkąd zginęli jego rodzice, mieszka tam razem ze swoją młodszą siostrą, Kamilą. Jest nieco szorstki, ale to dobry chłopak.
Kamila, myli się.
Ich rodzice pracowali w posiadłości? Jest pan na coś uczulony?
Na końską sierść. Tak, pan i pani Turner opiekowali się stajnią przez ponad dwadzieścia lat. Ma pani może chusteczkę do nosa? Zginęli w pożarze osiem lat temu.
O!
Dziewczynka była wtedy malutka. No dobrze, zostawiam panią samą. A!
Jest, to jest...
Tomaszu, przedstawiam ci pannę Beaumont.
O, to jest Tomek. Będziemy go nazywać Tomek. Będzie...
Od teraz będzie zarządzać posiadłością. Witam panią.
Witaj, Tomaszu. Miło cię poznać.
Tomek tutaj do...
Możesz...
No.
Pro...
Będę mówił się. A ja nie pamiętam, co ja miałam zrobić. Czekajcie. Dodaj nic. <laughs> Czekajcie. No. Dawno nie grałam, więc... Ups. Czekajcie. Wejdziemy do domu. Do góry. O!
Na stoliku nocnym leży notes. Aby go użyć, musi pani przed nim stanąć i wcisnąć spację. Można też kliknąć J.
O! Muszę obejrzeć budynek.
I do czego on służy?
To pani prywatny dziennik. Znajdują się tam wszystkie aktualne i ukończone zadania.
Tu pierwsze zadanie to...
Mus, musimy obejrzeć budynek, wchodząc w skład posiadłości stajen. Tomasz ma objaśnić nam funkcję stajennego. Okej, to idziemy.
Proszę pamiętać, że może pani otworzyć swój dziennik w dowolnej chwili za pomocą klawisza J. Przejdź.
Okej. Idziemy. Zawsze się w pewnym momencie gubiłam. Czekajcie. Nie wiem, jakie to mam zrobić, ale jakoś na pewno. Musimy teraz być do stajni, jeżeli dobrze pamiętam. Tomek jest w stajni zapewne. Tam będzie nasz pierwszy konik. Oczywiście.
To nasza stajnia. Może pani podejść tylko do tych boksów, w których stoją konie. Nad drzwiami pojawi się imię zwierzęcia. Aby wejść...
Okej, to było prosto, jeżeli dobrze pamiętam. O, dobrze pamiętam. Ostatni, jeżeli dobrze pamiętam, to jest ostatni boks. Będzie z zieloną st- O, jest.
O, jest piękny.
To ona, nie on. Potrzebuje szczotkowania. To świetny sposób na nawiązanie bliższego kontaktu ze...
Boże, co mam zrobić?
Mm. Masz do wyboru wie...
Pierw weźmiemy to.
To proste. Kliknij szczotkę. Następnie przytrzymaj przycisk myszy i przesuwaj kursorem po koniu.
Okej.
Kiedy pasek po lewej...
Aha. Oczywiście ja to nagrywam telefonem. <laughs> Nie będę tego komentować. O!
W porządku. Wystarczy.
Wystarczyło. Teraz myciu, myju, myju. Lubię tak.
Dobra, teraz czas na kąpiel.
Go.
O! Jest.
Chyba dawno nikt jej nie kon...
Mam tu dużo do zrobienia. Wszystko na...
Nie miałam nic złego na myśli.
Okej, teraz kopyta. Ups, przyciągnę palec.
Musisz teraz wyczyścić kopyto, które pokazuje ci koń. Aby to zrobić, wciśnij przycisk myszy i pokieruj energicznie kursorem.
Musimy uważać.
No dobrze, ślicznotko. Jedno kopyto masz już czyste.
Musimy uważać, żeby nie trafić tutaj. Ponieważ to będzie, patrzcie.
Uważaj! Nie tutaj. Zrobisz jej krzywdę.
Widzicie? Je, ostatnie kopyto. Chwileczkę. Wrócę. To będzie na razie. Będzie koniec odcinka. Jeszcze w następnym.